Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będę nagrywała, nie wiem jeszcze jaką grę, ale chyba Pokawoka. To zaraz do wam wracam, sobie wszystko włączę i możemy grać. Jestem już z wami. Mam nadzieję, że filmik wam się może spodobać. No to możemy zaczynać. La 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 la. Co dziś dobrego na obiad? Nie wiem, może ty coś ugotuj. A właśnie, mama, co dziś na obiad? Zaświecę swoją skórkę. Zgaś tą skórkę. I poza tym to jest moja skórka, a nie twoja. Nie, to jest moja skóra. Zbadana. Idę na balkon. Mamo, on mi wziął moją skórkę z banana, lampkę. Oj. Sewek, oddaj. Sewek, masz oddać Lence. To jest jej skórka. Tak, prawda. Nie. Idę uciekać do swojego pokoju. Idź weź, jak będzie spał. Okej. Tata, zagramy razem? Tata, zagramy razem? Tak, tak. Tylko nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest pad. Ale mogę się kupić. O, dobra, widzę. Tato, mamo, a mogę iść do sklepu po szkole, bo wyszła już nowa seria tych gier i padów. Mogę iść, mogę iść? Tak, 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 pójdź kupić. O nie, Lenka! Zaraz mnie prześcigniesz. Haja! Dobrze, Lenka. Dobrze, Lenka. Fajna była gra, podobało mi się, ale już teraz muszę się iść uczyć. Więc pa, pa.
Idę sobie na balkon się uczyć. Pod prysznic może. Pomidorek. Jaki kochany. Ja nienawidzę pomidorów. Ale ciekawi mnie, czy brokuły też może zerwać. No nie. Niestety. Ale wymknę się z domu moją karę. Jestem w sklepie, jestem w sklepie. Wyrzucam tą książkę. Ups. Tata, bierz. Pa, pa. Idę do bankomatu wypłacić pieniążki. Jaki super leniwiec. Chyba go sobie wezmę. Ale na razie muszę iść kupić nową grę. 5, 6, 7, 8, 9, 9. Ej, zostaw moje pieniądze. Haha. I tak mi ich nie wzięłaś. O nie. Haha. Piu. A. La, la, lilo. A to by stało. To tu też wezmę sobie jeszcze. Gdzie ten pan? Ja poproszę to. Ja poproszę to. Nie starego. Ja poproszę to. Ja poproszę to. Ja poproszę to. I ja poproszę to. Idę po torbę. Papatki! Nie ma torby. Ej, pieniądze mi wziął. A, pieniądz tam był. Hej. A ziemniaczka sobie mogę zjeść nawet. A nie, też jeszcze tak szybko. O, no i mam worek. No i super, mogę iść. A tej pani za kwiatka miałam zapłacić. Proszę pani za kwiatka. Szwal. To chyba nie moje, ale i tak wezmę. Ej, co mi pan trzyma laptopa? Co on tu pakuje? A, no to pan wszystko może spakować.
Nawet nie wiedziałam, wiecie? Ej, to jest mój prezent. Zostaw. I kupię jeszcze. No i pięknie. No, no, no. Wszystkie oczywiście dla mnie. I jeszcze. No i to sobie wezmę. Chociaż nie zapłaciłam, ale to nie różnica. Proszę pani. Dzięki, woreczku, pa, pa. Czekajcie na chwilkę. Sorki, ale do mnie przyjechała moja koleżanka, którą pozdrawiam na każdych chwilach. I o 4 rano wstałyśmy, a bardzo was przepraszam za braki filmów, ale miałam po prostu urwanie głowy, jak to się mówi. Życzę wam miłego Dnia Dziecka, chociaż był parę dni temu, ale z tej strony wam życzę. Mam nadzieję, że ojej, bo o 4, o 5 chyba już rano nagrywamy. Możesz przywitać, pozdrowić kogoś, pozwalam.
Pozdrawiam wszystkich widzów Lenki.
Kiedyś ją, dzisiaj pewnie, ale bo kiedyś z nią zagram na kamerce film, jak mi pozwoli w ogóle. A teraz to będziemy jeszcze chyba spali albo gadali, nie wiem. Więc życzę wam miłego dzionka i oczywiście subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Pa, pa!